Kontynuując ideę pomocy ptakom, zamontowaliśmy dwie wieże lęgowe dla jaskółek oknówek, mówi dyrektor Ogrodu Zoologicznego w Lubinie.
Od kilku lat Ogród Zoologiczny w Lubinie prowadzi wiosną taką akcję montowania budek lęgowych dla ptaków. Też któregoś roku wieszaliśmy budki dla nietoperzy na drzewach na terenie całego miasta, ponieważ jednak te miejsca do wieszania nowych budek, no już można powiedzieć, wyczerpały się. W tej chwili monitorujemy te już zamontowane. W tym roku zdecydowaliśmy na, się na kontynuację tej akcji w formie montażu wież lęgowych dla jaskółek oknówek.
Budki stanęły w sąsiedztwie budynku Sądu Rejonowego w Lubinie. Miejsce jest nieprzypadkowe, bo to właśnie tutaj została zaobserwowana największa kolonia oknówek w Lubinie.
Na każdej z wież znajduje się korpus i na każdym korpusie po czterdzieści dwa gniazda dla jaskółek oknówek, więc łącznie przygotowujemy tu dla ptaków osiemdziesiąt cztery gniazda. Dodatkowo na jednej z wież jest system nawoływania ptaków po to, żeby dodatkowo zachęcić je do zajmowania tych miejsc lęgowych. Myślę, że też ptaki no, zachęci zmiana lokalizacji dotychczasowego gniazda, to, że na budynku sądu jeszcze trwa remont, a ptaki lada dzień już wrócą i już będą chciały szybko przystępować do lęgów.
Jaskółki w budkach lęgowych pojawią się lada dzień.